Teściowa wymienia trzy wady synowej, czyli mnie. Wiem, że już było, ale teściowej się nazbierało znowu. Ona chce się wygadać. Pierwsza wada
Wszystko chcę robić najlepiej.
to jest zaleta.
No nie wiem.
Na, na sto procent to wszystko robi.
Wszystko chcę robić najlepiej, to jest...
Powiedzcie w komentarzach, czy to jest wada, czy to jest zaleta. Druga rzecz.
Wszystko przeżywa.
No jak zrobiłam źle, to przeżyję.
Cztery godziny jedną rzecz przeżywa. I ja to wysłuchuję. Ona cztery godziny, coś tam jej się wydarzyło. Cztery godziny. Nic takiego. A, przepraszam, to jest właśnie a propos, że wszystko chcesz robić najlepiej, coś ci nie wyszło i już cztery godziny przeżywasz, że coś ci nie wyszło.
I trzecia rzecz.
A trzecia rzecz?
Mama, no zostaw ten...
A, trze- a trzecia rzecz?
I trzecia rzecz.
To nie wiem.
Parkowanie. Jeszcze raz.
To nie jest wada. Umiejętność to jest. To nie jest wada, no.
Ja nie nauczę się tego.
No to trudno.